Mamy jeszcze jedno wyzwanie, współpraca nauczycieli. Może pomyślicie, że nie do końca łączy się z tematem środka, że może nie do końca przejawia się to na lekcji, ale my uważamy, że, że się przejawia. I tutaj też myślę, że jak w zespole swoim wdrożeniowym zastanowicie się nad tym pytaniem, właśnie co tracicie, gdy nie współpracujecie ze sobą w ramach zespołu wdrożeniowego, to też wymyślicie tutaj dużo straty i będziecie chcieli im zapobiegać. My proponujemy, abyście pracowali według wspólnie ustalonego planu, tak, żeby to nie był plan narzucony przez dyrektora czy koordynatora, ale rzeczywiście wspólnie wypracowany przez Was, bo dużo łatwiej i przyjemniej będzie się wtedy pracowało. Żeby to były krótkie, ale regularne spotkania zespołów wdrożeniowych. Nie chodzi o to, pamiętajcie, żebyście siedzieli, rozmawiali i roztrząsali wszystko godzinami. Chodzi o to, żeby to były efektywne, krótkie spotkania. My często rekomendujemy Wam, żebyście właśnie w zespołach wdrożeniowych cyklicznie zastanawiali się, nie wiem, w ciągu tygodnia czy dwóch nad swoimi sukcesami, określili trzy sukcesy ostatniego tygodnia czy dwóch tygodni i wyzwania, czyli tutaj też określili trzy najważniejsze wyzwania, które się pojawiły, jakieś trudne sytuacje, które chcielibyście opracować i tym zajmowali się rzeczowo, poszukując właśnie rozwiązań, a nie utyskując i gdzieś tam przedstawiając sobie tak, rzeczywiście u mnie to też jest wyzwanie i też tak się dzieje i jest strasznie i tak dalej, bo nie o to chodzi, żeby usiąść i, i właśnie tracić cenny czas na, no, na takie marnowanie energii, nazwijmy to wprost, tylko właśnie poszukiwanie rozwiązań i ustalanie sobie. Ja wymyśliłam, że u mnie będzie działało to, u mnie to się sprawdza, to sugeruję Ci, spróbuj też, tak? I wymyślanie kolejnych rozwiązań wspólnie dyskutując właśnie, co może się sprawdzić z konkretnymi uczniami, z konkretnymi klasami. Cykliczne sprawdzam właśnie te sukcesy i wyzwania. Pamiętajcie, żeby nasze swoje sukcesy celebrować, czyli tutaj nie udawać, że coś się po prostu udało, coś wyszło, tylko nie, no to, to był wasz sukces, wy to wypracowaliście, znaleźliście taki um, sposób rozwiązania swojego wyzwania, tak, taki sposób na wyzwanie, odnotujcie to sobie i pamiętajcie o tym, tak. E, oprócz tego pamiętajcie, żeby właśnie wyzwania zawsze kończyły się proponowanymi rozwiązaniami, żeby wymieniać się doświadczeniami, pracować na tych samych obszarach merytorycznych. I teraz dlaczego to jest istotne? I tutaj e, takim elementem wspierającym Was w tym miał być, miały być właśnie wyzwania i scenariusze, które określają konkretny zakres merytoryczny. I w momencie, kiedy każdy członek zespołu wdrożeniowego przejdzie przez ten, przez takie wyzwanie, czy um, konkretnie określoną rutynę, którą akurat w tym tygodniu praktykujecie, Wtedy dużo łatwiej jest Wam się podzielić właśnie doświadczeniami, refleksjami z konkretnie przepracowanego materiału. Czyli wszyscy macie ten sam punkt odniesienia i dużo łatwiej właśnie wtedy zebrać te dobre praktyki dla danej rutyny czy działania.
Dokładnie, drodzy Państwo, naprawdę widzimy, że duża część zespołów wdrożeniowych przyjmuje strategię e, każdy robi sobie jakąś rutynę albo jakiś inny zakres merytoryczny. I w tym momencie naprawdę zamiast pracować w zespole, jesteście rozproszeni. Jest dziesięć osób i każda pracuje sam, sama, każda jest gdzieś tam w tym problemie zagubiona bardzo często i czuje, szybko się zniechęca. Także drodzy Państwo, lepiej jak dziesięć osób pracuje nad jednym tematem, niż dziesięć osób pracuje nad dziesięcioma tematami. Małymi kroczkami razem, a zobaczycie, jak to pięknie zaczyna, zaczyna Wam się rozwijać.
I to wszystko oczywiście w kulturze błędu, bo jeśli Wy osadzicie siebie jako zespół w kulturze błędu, łatwiej Wam będzie tę kulturę błędu przenosić na swoje klasy, tak, na swoich uczniów. Kultura błędu, czyli nie boimy się błędu, ale uczymy się na błędach, nie popełniamy tego samego błędu po raz kolejny, szukamy um, rozwiązania, zapisujemy, jak sobie, jaką lekcję z tego błędu e, wyciągamy, tak, i określamy, jakie warunki musimy zabezpieczyć, żeby ten błąd się nie powtarzał, tak? Także tutaj na przykład właśnie wzbogacanie swojego kontraktu do pracy zespołowej może się okazać właśnie takim fajnym efektem tej kultury błędu.
Mhm.
I tutaj jeszcze o współpracy nauczycieli od Johna Hattiego, że zbyt często za istotę naszego zawodu uważamy autonomię, by nauczać tak, jak potrafimy najlepiej, by wybierać najlepsze naszym zdaniem zasoby i metody oraz by jutro wrócić do szkoły i dostać kolejną okazję do zrobienia tego, co robiliśmy już wielokrotnie. Nasza profesja musi przyjąć nowy sposób myślenia o tym, co oznacza odnoszenie sukcesu w nauczaniu. Poprzez współpracę pomagać wszystkim nauczycielom osiągnąć ten sukces i dostrzegać znaczący wpływ tam, gdzie jest on oczywisty. I tutaj podkreśla, Hattie podkreśla to właśnie, że nasz sukces to tak naprawdę nasz wspólny sukces, nie pojedynczego nauczyciela, ale właśnie tak jak tutaj wy pracujecie w zespołach wdrożeniowych. Im więcej tych sukcesów wspólnych odnotujecie, tym zna- bardziej znaczący dla waszych uczniów on będzie. Wywieranie maksymalnego wpływu na uczenie się uczniów uzależnione jest od tego, czy nauczyciele współpracują ze sobą w ramach małych zespołów prowadzonych przez liderów lub coachów. Wy macie tych swoich właśnie liderów w zespołach wdrożeniowych, sami jesteście liderami myślenia krytycznego w swoich szkołach, także współpracujcie ze sobą, tak żeby tych korzyści móc wyciągać jak najwięcej.
Ja tylko dodam od siebie, że drodzy Państwo, kiedy prowadziłem, współprowadziłem swoją szkołę, to dla mnie jako lidera odnośnie zarządzania szkołą, zespołem było właśnie stworzenie zespołów nauczycieli i tam od początku było cały czas nacisk na pracę zespołową.
Efekt był taki, że po trzech, czterech latach, kiedy nauczyciele naprawdę nauczyli się pracować zespołowo i dostrzegli niewiarygodne możliwości i rozwój dzięki pracy zespołowej, to wszystko schodziło w dół na uczniów. Uczniom nie było trzeba przypominać, że praca zespołowa jest tutaj wartością w tej szkole. Oni widzieli nauczycieli, którzy ciągle są w nowych zespołach, bo to widać na przerwie, w różnych projektach, gdzie oni cały czas pracują zespołowo. I to była znów kultura, która jest modelowana z góry i właściwie automatycznie wnika w uczniów. Nie trzeba ich uczyć, szkolić z tego, oni wiedzą, że tu się tak pracuje. Także to działa no, bardzo silnie i bardzo skutecznie, ale kluczem najpierw jest współpraca dorosłych.